Dobra, daję ulta. Nie wiem, jak to się rzuca, ale... Jak to odpalić? A ja mam? Nie wiem, jak go się używa. Kurwa, jak się odpala ulta? Nic, to nie daje tego ulta jednak. Obejdzie się bez. Ło, dzięki za 100 zł! Czy zagram następną gierkę Astrą? No dobra.
100 złotych.
Kurwa, no dobra.
To next gierka Astrą?
Ja pierdolę. Dobra, ja gram Astrą.
No Astrom dawaj.
Dawaj. No. Ja pierdolę. Astro na Iceboxie, to jest koniec.
Yeah.
Yeah. Go Viper. And you can take Sova.
Fenomen.
Dobra, tutaj ja wam pokażę, ja mam ogar. Tu gramy, będziemy grać one way, odpalać.
Hej, szalony, chodź mi zbijesz lotkę. <laughs> Czekałem na to tyle lat.
Spierdalaj, nie mogę.
Aj, co ty kurwa jeba, zbij wujkowi lotkę, bo na entry idzie.
No. Came back my wheel.
No dobra, no to zbiję, no.
No. <laughs>
Ja pierdolę.
Just back wheel.
Żebym ja zbijał takiemu gościowi.
So.
Nie.
Thanks. Nice.
Już, powiem.
A, to jest GG, kurwa, skończmy to. Jeden. Oj, oj, oj.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie ja mam się szukać.
Na szarej na plecy nie zabiła. Dziękuję, do widzenia, pograliśmy. Próba plecy, cały magazyn wyjebała w typa.
Ach, nie, nie.
Ale chuj, pogramy. No miało być, ale nikt dołu nie wyszedł, no osrali się, wiedzieli, że gram na Jett, no. I mnie omijają, jak tylko się da.
Cofniesz?
Mhm.
Two more. One pipe, one more.
Jeszcze jeden, aj. Ale działa, widzicie? Elbow działa. Ze smokiem, fajnie. Do wina, default one. Elbow, elbow, lewo.
Wait.
Okej, daj mi grać.
Nice.
O, jeszcze jeden!
Very well.
Default, default.
Default sandwich.
Ja pierdzielę, no.
Go next, I guess.
Why?
Yeah.
What?
Are you okay, Atati?
Patrzcie, teraz jest tak zwany podwójny smoke.
I'm okay, but we have a very shit.
Outside.
Maybe danger.
Yellow one.
Dwóch.
Two more, two more, one more.
Leżą, jeszcze jeden.
One more there.
Trochę te kładzenie gwiazd tak na szybko jeszcze nie wychodzi, nie?
They will play now.
Ale no jest okej, jest okej. Astra jest OP ogólnie, tak szczerze.
Please, can you pick my reveal?
Jeśli chodzi o to, to Smoker najlepszy.
Sorry, can you reveal?
Jako main Astry trochę boli? No tak, ale pamiętaj, że ty i tak, nieważne jakbyś ulti rzucił, to później rozjebiesz, kurwa, taką płytę zajebiesz, że jest chuj, nie? Ja chociaż ubijam. Co ty odpierdalasz na Astrze? No gram, no co? Zajebiście, że Viper B pushuje, nice, push Eco versus push B versus Eco, bro, nice.
Yellow, yellow, yellow.
My ult's ready.
Nice Viper, nice Viper, wow, congrats Viper!
Ja pierdolę. Dawid, wracaj, wygraliśmy, wracaj z talerza, kurwa.
<laughs> Jestem. Idę na B.
Astra, can I push again, please?
Yes, you can.
Nie, nie gadaj z nim, nie gadaj z nim, nie gadaj z nim, nie gadaj z nim.
No one us.
Thank you, I will push again. No problem.
Jak gościu spuszuje, to go puluje tam i chuj do dupy, kurwa.
Pulling them in.
Spierdalaj, nie puszuj tego. Ale ci chuj stuna daje, tylko podejdziesz bliżej.
Blasting them.
Revealing area. Deploying.
Enemy spotted A.
Ja pierdolę, najgorszy duet. Ja pierdolę! Dobra, nic nie mówię do niego. O, ten sowa też w plecy nie ubija. Dobra, pokażę wam playa. Pokażę wam playa takiego sekretnego, tylko nie mówcie nikomu, że to znacie.
Right there. I need a stop. Pulling them in. Got it. Knocking them. Get out of my way.
Jeb, tą Reyno, tą Jett, przecież to jak w samolocie, kurwa.
No ale co? Skup się, wygrajmy to.
Respy. Dwóch.
Laga miałem.
O, i w runda. Nie, niech się nie stresuje. Ma czas, kurwa.
Chuj mnie to ciekawi, po co my tu mamy tyle utila, nie?
Obscuring vision.
85 Jett.
Gdzie ona jest?
Deep.
Teraz podeszła. A jak jej szukałem, to jej nie było.
Let's say.
Concealment.
Good job.
Ja pierdolę, tak blisko i by zadziałało!
No, jakby cię nie z tym snajpowali.
Widział. Mit jest ich.
Kuchnia nawet może być, nie?
No. Po tubą. A, tuba! Kurwa, patrzy smołka, ja pierdolę. Idę zjeść. Co robisz? A, no nie, no ty skoluj.
Kolujesz coś?
Grasz duelem, idioto.
Dawid?
No grasz duelem, to coś skoluj może sam, co?
Dawid, nie jedz. No nie, jak duelem, a co? <laughs> Ty kurwo jebana obrzydliwa.
No skoluj, co robisz, idioto, no.
No nie.
No tak!
Czekam na kola od ciebie. Ty grasz na astrze, jesteś iglem.
Ty jesteś jebnięty?
Nie.
Kurwa jeba, albo coś skolujesz, albo zaraz cię poluję. Brawo, mały kurwa tatuś jesteś.
No i cho. Ty kurwo. Jeszcze jak ty byś kolował na tym duelu. Ty owszańcu. Teraz to mnie wkurwiłeś.
Pierdol.
Only one B. Only one B. He's alone on B.
Grasz kurwa jak ten.
One or one.
Jak Tomek Janus kurwa grasz, jak cały tatuś.
Watch out yellow or Viper
Tak.
Jebany. Ja pierdolę, już nie mogę, nie.
check yellow.
On target.
Nie wiem, Adi, musisz przestać, bo to naprawdę źle na mnie
Okay, players.
Ale co ty szmato?
działa. No ale co to?
No.
No.
Nie jesteś iglem, to koluj no.
Ty kolujesz.
No, no ta, na pewno będę tym szmatą kolował z rankedu.
No tak, no kolujesz util jaki chcesz, żeby ci rzucili, musisz coś zrobić, 5-11 masz, chuju.
Na pewno. Na pewno. Ale ja nie chcę pomocy, ja sobie dam radę sam.
No właśnie przed chwilą se dałeś, daję radę sam.
No. No, no bo zbejtowałeś, no.
No ale co zbejtowałem, ty jesteś przyjebany czy udajesz?
No. Masz być krok za mną od razu.
Without a concealment, blocking vision.
80 za besem.
Aj! <coughs> Chyba se damy spokój z tym naszym duetem, co? Na dzisiaj.
Pewnie.
O, ja spadam z Radianta po tej grze?
Graty.
Jebany kurwa Janus musi trollować.
Graty.
Brawo, idioto. Zajebiście. Idźmy, a może co?
Nie, wiesz, ja lurkuję.
Powiesz coś? Otworzysz ryja czy nie? Czy nie będziemy nic gadać?
I'm going above.
Nie.
Okej, fajnie.
My old friend. Nuggets girl goes bye-bye. You were
Ej, no i fajny jest ten Util Duster na tym Iceboxie, widzowie. Co wy sądzicie o tym?
Yeah, playing Jett.
Concealment! Conceal, pulling them in! Cutting their vision.
Aj.
I dropped your Viper. My ult's ready.
Ja pierdolę.
No worries, Charlie. No worries.
O, wygrał.
Bo mu skolowałem.
Tak, ty. Dobra, daję ulta. Nie wiem, jak to się rzuca, ale... Jak to odpalić? A ja mam? Nie wiem, jak go się używa. Jak się odpala ulta?
I need a stop.
Czemu E mi wychodzi? No nic, to nie daje tego ulta jednak.
Got it. Concealment. Blocking vision. Reloading.
Obejdzie się bez.
Enemy punished. You should run.
No ja pierdolę, spadam z tych boksów. Jak się używa tego ulta?
Troll guy.
X? A, tu, prawym. Tak, jedno. I tu drugie się zaznacza. Dobra, już kumam. Ja jestem pro, ja jestem streamerem, a nie pro. Pro to jest mój ziomuś na Jett.
Scanning ahead.
Brawo, idioto, zblokuj mnie, brawo, na rajnie. Nie wiem w sumie. Zajebiście grał. Serio.